Witajcie w Kulturastyce. Dziś, tak jak obiecywaliśmy tydzień temu, pozostajemy w temacie rapu. Kontynuujemy nasze wywiady po koncercie Parias Molesta, który odbył się w Orient Expressie. W tym odcinku będziemy rozmawiali z Włodim, DJ-em B oraz Pelsonem. Dowiecie się więcej o planach artystów związanych z nowymi wydawnictwami, ale nie tylko. Momentami będzie śmiesznie, a czasami zgaśnie światło, ale nie wiem, czy to najważniejsza informacja. Tak czy inaczej, zapraszamy.
Rozpoczynamy kolejną kulturastykę. Jesteśmy po koncercie Parias, Molesta w Jeleniej Górze. Był ogień w Jeleniej Górze?
Był ogień. Był ogień, mimo nie za dużej frekwencji, był ogień.
Mhm. A jak to z zadeków było widać?
Super, no bardzo tłum ludzi ja widziałem tylko tak naprawdę, nie widziałem końca. Nie wiem, czy to przez światła, czy przez to, że ich tyle było.
Mhm. To jak jesteś ty również z nami, to porozmawiajmy o tej współpracy między wokalistami, a między tym, co się dzieje z zadekami, jak to jest przygotowywane wcześniej, czy często próbujecie, jak to się dzieje?
No tak naprawdę, no nie oszukujmy się, nie jesteśmy jakimś bandem z milionem instrumentów, więc tak naprawdę jeżeli, no też wiadomo, gramy ze sobą już od nastu lat, więc jakieś mamy też freestyle'owe zachowania na scenie, które no po prostu patrzymy na siebie i wiemy co, znamy się, no jeden pokaże mi znak, to ja wiem co ja robić i odwrotnie, ja jemu pokażę znak jakiś, to tak samo wie co robić.
Znamy się po prostu.
Jeżeli mamy nowy materiał, to tak naprawdę wystarczy nam 2 tygodnie prób, potem kilka godzin, wpajamy sobie to po prostu w łeb. No i jak potem kilka koncertów pierwszych na przecierkę, no i potem to już jest znowu to samo, po prostu wiesz, przez to, że się gra przez tyle lat i ma się już jakby, znamy się na wylot na scenie, więc nawet jeżeli ktoś, ja zrobię bubla, czy koleżka zrobi bubla, obojętnie który MC, to wiemy o tym, że trzeba za kogoś na przykład dopowiedzieć, znamy się po prostu na scenie, więc no.
Ty zrobiłeś dzisiaj buble, jednej zwrotki zapomniałeś.
Której?
No, na pewno którejś z pariasów.
Ale powiedz której, jeżeli mnie tak łapiesz za słowo.
Ale jestem przekonany o tym, że jednej zwrotki zapomniałeś.
Nie ma takiej możliwości.
Nie ma takiej możliwości?
Nie. Mogłem najwyżej wejść z overs później albo coś, ale nie zarapowałem.
Tak? No ręki sobie nie dam obciąć, ale raczej jakoś tak kojarzę.
A skąd wiesz, że tak nie było na próby przygotowane?
Ale nie.
Ale nie zapomniał, ja wiem.
Specjalna inscenizacja.
Ale ja wiem o tym, że...
A nie, to nikt dzisiaj na koncercie nie zapomni żadnej zwrotki?
Nie mówię nikt, mówię ja nie zapomniałem.
Nie, nie. Ja powiedziałem Włodek, dokładnie.
No dobra, mówię, ręki sobie nie dam obciąć. No i co wtedy zapominasz? Powiedz, ale nigdy nie zapominasz żadnych zwrotek?
Zdarza się. No.
No i zapominasz zwrotkę i co? Dobrze, że jest was trzech na scenie, jest...
Słuchaj, no jestem raperem i forma, którą uprawiam rap, jest formą mocno improwizacyjną, więc zrobienie improwizacji, która ma wymiar tak dobry jak napisaną zwrotkę, nie jest dla mnie żadnym problemem, wiesz co chodzi, więc granie też tylu lat koncertów powoduje to, że takie rzeczy wychodzą instynktownie i ratowanie się jakby w momentach, gdzie się czegoś coś zapomni i tak dalej, też już jest pewnego rodzaju wyrobionym nawykiem.
Czyli freestyle ewentualnie jakiś tutaj, coś.
No. I tyle.
Tylko w jedną sekundę można stracić siebie, zyskać, bo jest to tak łatwe. Tylko w jedną sekundę nic nie stracić, zyskać to, co warte. Sekundę, tylko w jedną sekundę.
Ty nie grasz tylko swojego materiału, który wcześniej przygotowaliście, ale na przykład z Leszkiem te numery grasz, które on też z innymi DJ-ami przygotowywał, na przykład z Fiałkiem na Returnersów. To też jakoś wcześniej się uzgadniacie, jak to wygląda?
Nie, nigdy z Leszkiem nie miałem w życiu żadnej próby. Nigdy w życiu z nim nic nie...
Czyli w mig łapiecie wszystko, na scenie.
Tak.
To nie jest jakaś filozofia.
Światło nam zgasło, teraz znowu będziemy musieli skakać jak z tym, z Pelsonem.
To nie jest jakaś...
O, tu mam światło.
To nie jest jakaś filozofia, więc wiesz, no...
To nie jest band, gdzie masz gitarę basową, normalną, klawisz.
Poza tym przychodzi nam to łatwo, mówiąc krótko.
A nie ciągnie was na przykład do tego, żeby zagrać z bandem?
Nie.
Tak jak PZ teraz też z Małolatem nagrywali tą płytę live i też kilka koncertów zagrali?
Mnie przynajmniej nie. Ja jakby, jeżeli byłaby możliwość taką spontanicznie wystąpienia gdzieś tam, zagrania kawałka, spoko. Ale grania trasy albo aranż...
Czekaj, bo było tak. Było tak, mieliśmy takie wrzuty, ale a propos, taki był projekt, 15 minut projekt i to było tylko warszawsko, w małym klubie studenckim, bardzo dżemowo i na freestylu. To było tylko tak, ale żeby...
Czyli spontanicznie bardzo też, nie przygotowane.
Ja rozumiem, że pytaliśmy się o jakby moje nastawienie do tego. Ja mi się podoba, jak ludzie grają, a ja wolę grać jednak w takim pełnorapowym wymiarze, nie?
Sam grałem.
No to wiadomo, że to jest taka zajawka czysto hip-hopowa, ale jeżeli gra się na przykład z bandem, światło, to nie jest tak powiedzmy level wyżej?
Nie wiem.
Dlaczego?
Dla mnie nie, niekoniecznie.
Ja? Oczywiście, że nie.
Wiesz, aranże, przygotowanie tego wszystkiego,
Niekoniecznie, zawsze ale band nie gwarantuje ci tego.
Ale
akustyk musi się lepiej przygotować na pewno.
Nie, spokojnie.
czekaj, będź nie zapętli zajebiście bitu na dwa gramofony, ale nic nie wpije.
No, ale zrobi to perkusista, jeżeli jest dobry, więc, ale to kwestia bandu, no.
Na przykład, ale to wiesz, to jest po prostu inne granie. Dla mnie to w tym momencie jest taki level grania na elektronicznych instrumentach lub przez dobrego DJ-a obsługiwanie oprócz gramofonów jeszcze na przykład samplera i komputera w dobie cyfryzacji, że Wiesz, to jest po prostu różny styl, nie level wyżej, niżej, tylko po prostu różny styl.
Mhm. To jest po prostu coś innego.
Coś innego po prostu, no a nas do tego nie ciągnie akurat.
A do czegoś innego, jeżeli chodzi o warstwę muzyczną, was ciągnie, bo wiadomo, że Parias, Molesta, czy tam to dzisiaj z Leszka też graliście, to jest mocno takie oldschoolowe, znane, a coś jakieś elektroniczne brzmienia was ciągną, czy niekoniecznie? Bo też ta scena mocno się jakoś tam rozwija i no, na przykład PZ słyszymy na dubstepie, Focus też nagrywa jakieś takie kawały.
To nie jest dubstep.
Czyli to nie jest dubstep, tak?
Nie, to jest stylizowane na dubstep, jeżeli jakbym mógł jakąś tam swoją opinię wyrazić, ale
Mhm. A czy to jest to, że to jest stylizowane, czy to jest pejoratywnie, że źle, że to nie jest typowy dubstep?
bardzo lubię nowoczesne. Nie, pozostawiam tobie do oceny. No nie wiem, wiesz co, ja powiem ci bardzo taką jedną przenośnię, która jest dla mnie bardzo trafna. Lubię jointy bez tytoniu i dubstep bez rapu.
Mhm.
I każdy, kto pali jointy do tytoniu, wie, o czym, do czego ta alegoria bije, jakby wiesz, co chodzi. Chodzi mi o to, że nie oceniam jakby płyty PZ, bo jest fajna w jakiś tam sposób. Teksty niektóre są naprawdę, zwalają z nóg, tylko stylistyka jakby ogólnie to nie jest to, co lubię. Lubię słuchać trap music, lubię słuchać trochę dubstepu, lubię słuchać różnej muzyki elektronicznej, ale niekoniecznie słuchanie tej muzyki musi się kończyć jakby stosowaniem jej u siebie w kawałkach.
A ty...
Rozumiesz, o co mi chodzi? To, że słucham Bacha, nie znaczy, że będę miał instrumenty żywe, orkiestry w swoich kawałkach. To, że słucham, nie wiem, trap music, to nie znaczy, że będę nagle rapował jak Rick Ross na przykład, wiesz, co chodzi. To, że słucham lub Lil Wayne, to, że słucham dubstepu, nie znaczy, że będę teraz rapował w sposób angielski i na podwójnych podziałkach.
Lil Wayne. Robił graj.
Mimo to, że mi się to podoba, wiesz, co chodzi, ale ja mam swój jakby opracowany styl, który jest już gdzieś tam przeze mnie zamknięty w formę, która mi odpowiada i tą drogą konsekwentnie się podążam, nie?
Ja za siebie mogę powiedzieć tak, że ja oszalałem na punkcie dubstepu, produkuję dubstep, wydałem 3 single na razie.
Ale to jest czysty dubstep bez wokalu rapowego.
Mam jeden remix Soku Marysi, ale to było jakby na ich życzenie.
Jakiego numeru?
Sztrux. To zrobiłem remix, bo oni też mieli taką wyjebkę, żeby zrobić po prostu płytę z remixami, które nie będą w jakimś tam innym stylu. Ale ogólnie podzielam też Włodka zdanie, że po prostu trzeba rozdzielać. Można je łączyć, ale...
Nie trzeba, nie ma żadnego trzeba.
Daj powiedzieć, łączyć można te formy, ale naprawdę w dobry sposób, a nie na siłę.
Można chcieć.
Ja też jakby nie to, że wykluczam, bo oczywiście nic nie wykluczam w muzyce, bo to jest tak otwarta droga, że można wszystko dobrać, tylko trzeba to robić po prostu z głową i poznać jakiś, mocno poznać styl muzyczny, a nie tylko przesłuchać kilka kawałków i już się nim zajarać, żeby je jak się nazywa, wprowadzać do swojej twórczości, skoro...
Prowadzę. Rozwinąłeś się jak perski dywan.
No kurwa, chociaż raz.
<laughs> Raz. Po Pariasach przyszedł taki czas, że każdy z was usiadł do solowego projektu. Ty na jakim etapie jesteś?
Na etapie zasranych pieluch.
Aha, czyli rodzinne sprawy raczej.
Nie, raczej na początku.
<laughs> <laughs> Ewolucja jako metafora.
Ja też zrozumiałem jak... Akurat to zrozumiałem jak on, mówię, jaki pierdol, 9 lat ma, kurwa.
Nie, żartuję. No jestem na początku bardziej. Nie wiem, na jakim etapie Leszek jest. Wiem, że Pelson ma prawie skończony materiał. Ja mam na początku.
No Leszek na pierwszy kwartał chyba zapowiada 2013.
Spoko. No ja też bym tak chciał zrobić. Zapowiedzi zapowiedziami, a to, co się ma zrobione, zrobieniem. A tego nie wiem jakby.
Ale jakąś wizję masz?
Mam wizję. Moją wizją jest w tym projekcie brak wizji.
Aha, czyli dobry rap ogólnie.
Czyli nie, po prostu jak ostatnia płyta była projektem mocno konceptualnym i zamkniętym w pewnych historiach, to tak bym chciał jakby odpocząć od takiej zamkniętej formy i eliminowaniu zwrotek, które mi nie pasowały na tą płytę i po prostu dać sobie luz, nagrać pół materiału, zobaczyć, jak to się razem żyje, spróbować to ubrać w jakiś tytuł fajnie i tak dalej.
Mhm. Czyli nie będzie to jakąś tam zamkniętą klarą, zamkniętą całością. A teraz mi się przypomniało takie...
Nie, będzie trochę gości, nie będzie takich na Parias, będzie więcej gości jakby.
A propos gości, to mi się coś takiego przypomniało. Jeden z wywiadów oglądałem chyba z Leszkiem, ten taki bardzo długi z Rawiczem, co na łące rozmawiali. Wspomniał o tym, że jeden z gości nagrał taką zwrotkę, że później wy wróciliście wszyscy do domu i napisaliście nowe, bo po prostu była tak dobra. Kto to był?
Nie powiem.
Czemu? Ja właśnie po tym wywiadzie chciałem się tego dowiedzieć.
Nie, no to są takie rzeczy, których się nie mówi.
Wewnętrzne sprawy zespołowe też.
Tak jak małpa zawinął w kawałku, nawet najlepszym dupą nie mam zaglądać w zeszyt, wiesz co chodzi. No to jest tak, mogę ci pokazać efekt finalny. A jakby no nie zaglądasz mi w garnki, wiesz, jak gotuję, no. Mogę cię zaprosić na obiad, ale nie będziesz mi stał i dosypywał, patrzył, co ja robię, jak dosypuję, co mieszam, wiesz co chodzi. No nie, niestety.
Jak Gessler.
To na ten rapowy obiad chcesz nas zaprosić w 2013 w pierwszym kwartale?
No chciałbym w kwietniu, nie?
Mhm.
Tak bym chciał i do tego będę dążył, nie? Żeby tak zrobić.
Dobra, dzięki bardzo za rozmowę i powodzenia.
Ja bym chciał jeszcze zaprosić w takim razie na 2013, koło stycznia, lutego, na płytę producencką moją i Szczura. Prawdopodobnie wyjdzie styczeń, luty, jest praktycznie cała skończona.
Kto będzie to wydawał?
Nie mogę powiedzieć.
Nic nie możecie mi powiedzieć.
Mówimy tylko o tym, co jest jakby pewne,
No, tak,
Mhm.
wiesz.
pewne jest to, że wyjdzie na początku przyszłego roku. W tym momencie jest 10 kawałków.
A coś może zdradzić, jeżeli chodzi o gości?
Tak, no na pewno będzie tam Sokół, jest tam już Sokół, Sokół Juras, PZ, Hades, Diox, Wigor, Mes,
Nie ma, nie mamy. Czyli czołówka.
Wena, VNM. Sorry, ale nie pamiętam, ale już chyba na razie wszystkie wymieniłem, a pojawią się jeszcze kilka osób się pojawi na pewno.
No to czekamy na pewno z niecierpliwością i sprawdzimy materiały.
Styczeń, luty prawdopodobnie nowy rok.
Dzięki bardzo za rozmowę.
Dziękóweczka, spadamy.
Trzymajcie się.
Na razie.
Dzień dobry, siemka, cześć.
Dzień dobry, ktoś tam nas za kamery obserwuje. Jesteśmy po koncercie Parias Molesta w Jeleniej Górze, ale niekoniecznie o Pariasie, o Moleście chcę rozmawiać, bo z tobą przyszedłem porozmawiać o tym, co ty przygotowujesz solowego. To jest album, który mogliśmy już zobaczyć trzy klipy. Jeden z gościnnym udziałem, a dwa twoje solowe numery. Co więcej, kiedy, jak, z kim, czy jakieś szczegóły.
Dzień dobry, jestem Pelson.
Dzień dobry.
Właśnie przygotowuję album 3854 i 3 kroki, który
I dlaczego jest taka dziwna nazwa?
ukaże się w grudniu prawdopodobnie. Jest to, nie wiem właśnie, czy to jest pełny album, czy jeszcze epka, czy coś między i w ogóle, ale na pewno wyjdzie w grudniu.
Czyli jeszcze jesteś jeszcze na...
<clears throat> Tytuł symbolizuje spacer po mieście Warszawa, moja ulubiona trasa. Policzyłem kroki osobiście. Policzyłem, szedłem z zeszytem i każdą stówkę odznaczałem i wyszło tyle właśnie.
A jako nie weryfikowałeś tego, że na przykład się pomyliłeś, czy przyszedłeś jeszcze drugi raz, żeby to sprawdzić?
3000. Nie, nie weryfikowałem się, ponieważ jestem chory na punkcie liczenia.
Czyli ty tak bardzo dokładnie jesteś.
Tak, liczę wszystko.
Liczysz wszystko.
Tak.
Szesnastki jest łatwo policzyć w numerze, a co więcej na temat tych...
Szesnastkę to ja, wiesz, liczę od razu. Ja liczę słowa i sylaby i wszystko liczę. Rozumiesz? Matematyka, 8.
A co miałeś z matematyki? W podstawówce, liceum?
Mierny, mierny. Bo to jest matematyka, która mnie nie interesuje, taka wyuczona.
A czy sam sobie stworzyłeś?
Ja mam swoją matematykę. Ja mam swoją matematykę, tak.
A jakieś wzory, jakieś specjalne tutaj tworzysz, czy...
Nie. Liczę.
I myślisz?
Nauczyli mnie liczyć do 10 i od tej pory ja liczę.
No bo raczej jak się nauczysz liczyć do 10, to później już z tego 10 można zrobić wszystko.
Dokładnie. 1 z 10 może zrobić wszystko.
A oglądasz jeden z 10?
Tak, oglądam i też liczę wtedy.
I myślisz,
Liczę na Tadeusza Sznuka zawsze.
że dużo punktów byś zdobył tam, jak byś wziął udział w tym teleturnieju? Czy może być słabo?
Do finałowej dziesiątki na pewno bym nie doszedł. Jestem pewien, ponieważ często dużo jest pytań z fizyki i z chemii. Jestem kompletnym idiotą i baranem. Ale na przykład jak są pytania z polskiego i z historii, to ja jestem...
To już jest lepiej.
To już jest lepiej. To wtedy jakby były tylko polski i historia, ewentualnie sport, a w szczególności golf, no to już wtedy finałowa dziesiątka mogłaby, wiesz. Ale niestety tak nie jest. No.
Czyli nie, a to może o tym sporcie trochę więcej, bo chyba zajawkę też masz jakąś mocną na ten sport. Coś tam kiedyś wspomniałeś, że piłkarzem miałeś być w jakimś tekście.
Nie, no to trener tak mówił, że ja mam być piłkarzem, a ja powiedziałem, nie, no co ty, nie uwierzyłem, no co ty z tym idiotą.
Nie wierzyłeś mu.
Zostałem raperem.
Ale głównie przez problemy ze zdrowiem wtedy, czy rzeczywiście mu nie uwierzyłeś?
Też. Przez problemy ze zdrowiem i psychiczne problemy i w ogóle, wiesz.
A czy na scenę dzisiaj weszliście chyba o 23:00. Polska dzisiaj z RPA grała. Oglądaliście czy nie?
Nie, a jaki był wynik?
1-0 Komorowski strzelił chyba w drugiej połowie.
Jak to? Przecież on jest prezydentem, to on gra?
Marcin Bronisław Komorowski strzelił bramkę, no przecież ktoś musiał się za to wziąć w końcu.
Co ty robisz? To grali politycy kontra dziennikarze może.
Tak, z TVN-u znowu to wiesz, takie jaja na jakie jaja.
Co to za akcja? Jak Komorowski mógł strzelić bramkę? Co on kazał im strzelić, czy co?
Kazał im strzelić.
Kto to jest Komorowski?
Nie wiesz, to jest Marcin Komorowski z Tereka Grozny, środkowy obrońca, ten co z Legii był wytransferowany rok temu.
To on gra w kadrze?
No. To ale wiesz, ale ja... O, światło nam zgasło. Kto zapali światło? Ktoś musi się ruszyć. O, mamy światło. Witamy z powrotem. Ale to nie jestem na 100% pewny.
Gimnastyka aerobik, sport dla niewyżytych kobiet.
Nie jestem na 100% pewny z tego względu, że przyszedłem na wasz koncert i odpuściłem ten mecz, a zazwyczaj meczów kadry nie odpuszczam, dostałem to SMS-em, więc mam nadzieję, że to są sprawdzone informacje.
Mam nadzieję, że wygraliśmy po prostu, chociaż w ogóle ostatnio piłki nie oglądam.
A Euro nie oglądałeś?
Euro?
Mhm.
<clears throat> Szczerze?
No nie.
Oglądałem jeden mecz Polski,
Pierwszy, drugi, trzeci.
nie, z Rosją.
Z Rosją. To dobrze nam szło nawet.
Tak.
Mogliśmy ten mecz wygrać.
Graliśmy z Rosją? Graliśmy.
Graliśmy z Rosją.
To oglądałem z Rosją i oglądałem jakiś mecz.
Remis 1-1. Piękna bramka Błaszczykowskiego. Bramkę pamiętasz?
Coś tam widziałem z prawego skrzydła w lewy słupek, tak?
Ta z prawego skrzydła i tak, dalszy róg tak zwany.
W dalszy róg, w długi róg.
Długi, tak, długi.
Tak, to widziałem Polskę, <laughs> Rosję, serio. I widziałem też jakiś mecz Anglików, co było 2-2 albo 3-3, albo 4-4, już nie pamiętam.
To bramka wyrównująca. No to mogłeś trzy mecze nawet widzieć. Jak 2-2, 3-3 albo 4-4.
<laughs> Jak się czujecie w ogóle? Co jest z wami?
Ja się czuję dobrze, bardzo dobrze, bo mówię, przyszedłem na wasz koncert, a nie oglądałem meczu reprezentacji, ale widzisz, że mnie gardło boli. A dlaczego?
No myślę, że recytowałeś wersy.
Recytowałem? Co to? Nie, w recytowaniu to jestem bardzo dobry. Kiedyś miałem wyróżnienie w takim konkursie w szkole pięknej poezji, czy tam coś takiego. I później też...
I kogo recytowałeś? Asnyka? A kogo?
Nie, na ten czas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg, bawoli długi centkowany kręty, jak wąż boa do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął.
Ale masz farta, stary, bo ja recytowałem na zaboru siełes gałka naczynaется szytałka 1, 2, 3, 4, 5, budu всех rybiat czytać. Tego nas uczyli, rozumiesz? W mojej podstawówce. Musiałem się uczyć języka rosyjskiego.
Czyli ja miałem farta, ty miałeś farta.
No nie, bo wszyscy mówią po angielsku teraz.
No.
A ja co mogę im powiedzieć? Zdrastwujcie, rebiata.
Ale to...
Posle obieda ja był u Wowy i my igrali w szachmaty.
Ja.
<laughs> Co ja mogę im powiedzieć, stary? A oni mówią, hey, how are you?
Mickiewicz mówił po polsku.
I'm fine, I'm thanks.
Żal, szybko ruszamy się, bo nie ma światła. <laughs>
Fajne są czujki.
Fajne są czujki, fajne są wywiady. Patrz, widzisz, lokalna telewizja, a fajne wywiady.
Lokalna telewizja, fajnie, że jesteście i w ogóle peace, yo i tego.
I jak masz receptę na to, że teraz mnie boli gardło? Bo tak, jak rozmawiałem z Leszkiem, a recepta.
Recepcja jest taka, musisz zejść tam na dół i zapytać o recepcję.
Stanąć na głowie. Recepcja, no właśnie mówię receptę. Bo widzisz, ale ty byłeś chyba... Nie, też nie byłeś. To ja miałem najgorszą sytuację, z tego względu, że ja byłem na koncercie Pariasów, byłem na trzech numerach Leszka i byłem na koncercie Molesty, więc rymowałem wszystkie teksty, a wy mieliście zawsze chwilę przerwy i dlatego mnie może boleć gardło.
Jak byłeś na trzech kawałkach Pariasów, to miałeś długą przerwę.
Nie trzech na kawałkach tego Leszka, bo wy nie graliście trzech par.
A byłeś na całym Pariasie?
Oczywiście.
To nie miałeś w ogóle przerwy?
Nie miałem w ogóle przerwy.
Ale który jesteś rocznik?
8-7.
To ty nie możesz mieć przerwy, stary.
Nie chcę mieć przerwy.
Poniżej 80 masz przerwę. Powyżej nie masz przerwy, stary. No nie obowiązuje po prostu, no.
Nie obowiązuje przerwy.
To jest zapisane już w takich, wiesz, zasadach, które gdzieś tam wokół nas krążą i to są zasady gentleman's agreements, prawda?
Czyli niepisane takie są.
Niepisane zasady, tak, gentleman?
Niepisane, ale przestrzegać trzeba. I ruszam się? Czy patrz, się nic nie świeci. Dobra.
Może my jesteśmy wciąż na meczu.
<laughs> Tak. Polska, a tylko operator nam zapalił światło. <laughs> No to co?
No to...
Czekamy na projekt, będzie EP czy LP.
Jeszcze tego nie wiem właśnie, kurde, no.
No ale co, zastanawiasz się, już trochę to robisz.
Właśnie się zastanawiam.
No.
<laughs> Znasz ten słynny dialog? Następnym razem, jak pan coś powie, to niech się pan zastanowi. Nazwisko. Nazwisko. No właśnie się zastanawiam.
No. Ale to do kiedy będziesz się zastanawiał?
Do jeszcze miesiąc.
Że nie, do premiery samej będziesz się zastanawiał. Nie, trzeba zrobić miksy, wszystkie masteringi, jakieś okładkę.
Nie, nie, nie. Jeszcze miesiąc. Kochani, dajcie mi czas jeszcze miesiąc i wtedy już wam powiem.
Wam nam powiem. Czyli musisz przyjechać do Jeleniej Góry?
8 grudzień, Pelson, 3854 i 3 kroki.
Ale...
Piękna płyta miejska, warszawska, spacerowa, jesienna, piękne klimaty i w ogóle.
No ale pamiętasz, słyszałeś, co powiedziałeś, że nam powiesz.
Nie.
W sensie, że musisz przyjechać do Jeleniej Góry, nam opowiedzieć o tym.
To przyjadę, bo jest po drodze do Liberec lub Liberec?
Liberec. Tak.
Liberec, no, piękne pole golfowe Y Golf Resort.
To co, obiecujesz?
Jutro rano tam jadę, a później jak będę wracał, to też przyjadę.
Znowu nie mam światła. O! Dobra. To co, obiecujesz, że nagramy za miesiąc?
Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Za miesiąc będzie listopad, będzie deszcz, zimno i w ogóle nie wiem, czy będę jechał.
Bo nie wiem, czy będziesz jechał na golfa. Smutno, ale na korytarzu nagrywamy, więc to co? Jaka różnica?
Ale nie wiem, czy będę jechał zagrać 700 kilometrów, wiesz.
A, że w sensie na golfa.
Tak.
Mhm. Dobra, to czekam do grudnia.
Thank you very much i w ogóle te wszystkie inne.
No to dzięki bardzo.
Pelson, cześć. Hej, kumplu.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień. W kolejnym odcinku Kulturastyki przywita Was Zosia Miller. Do zobaczenia.